Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj naszym gościem jest Ewa Sielicka, nasza bramkarka. Jesteśmy po drugim meczu turnieju o Puchar Marszałka, który nasza drużyna wygrała z Tczewem. Ewa, przede wszystkim pytanie, czy widać, że tak powiem, okres jakiegoś takiego roztrenowania w zespole?
Widać, bo teraz przez 2 tygodnie trenera Pereckiego nie było. Trenował się z trenerem Pustyniną i to były treningi, podczas których było dużo biegania, dużo siły. No i widać, że dziewczyny są zmęczone, nawet te nasze kontry widać. Podania są mocne, a niekoniecznie dziewczyny mają siłę biegać, ale przez ten okres świąteczny będą miały czas, żeby się zregenerować i po świętach zacząć na świeżo trenowanie.
Czy myślicie, że runda rewanżowa się dla was lepiej ułoży niż ta runda pierwsza?
No mamy taką nadzieję, no będziemy walczyły, żeby było jak najlepiej. Każda ma takie założenia, żeby zagrać jeszcze lepiej jak w poprzedniej rundzie.
Mam nadzieję, że te nie zdarzą się takie wpadki jak w pierwszej rundzie, czyli porażka z Nowym Sączem czy remis z Piotrkowią, bo to jednak gdzieś zatraca trochę wiarę jakby w was, tak? Że
Wiadomo, że piłka ręczna jest niespodziewanym sportem, nigdy nie wiadomo, co się wydarzy. Będziemy się starały, żeby grać jak najlepiej, bramkarki na jak najwyższej skuteczności i mam nadzieję, że tam pomożemy dziewczynom i będzie dobrze.
no jak wiemy, trzy zawodniczki są kontuzjowane. Czy to jakoś nie wpłynie na to, jak będziecie grały? Widać, że jednak skrzydła to nie jest to samo, kiedy nie ma Kingi, nie ma Kasi, tak?
Znaczy Kinga jest teraz po kadrze, więc ma odpoczynek, bo wcześniej go nie miała, więc Kinia wróci. Aczkolwiek Kasia tam ma problemy z kostką, wydaje mi się, że też jak najszybciej wróci. Ale będziemy robiły wszystko, co w naszej sile, żeby zastąpić je jak najlepiej.
Trzymamy kciuki za was w jutrzejszym meczu. Mam nadzieję, że wszystko się ułoży po myśli i puchar zostanie w Elblągu, jak i pozostałe nagrody dla zawodniczek.
Żeby nie zapeszać, nie dziękuję.
Dziękuję bardzo. Nie, to na żywioł poleci.
ABC.